Uwaga kierowcy, od pierwszego lipca weszła w życie nowelizacja kodeksu karnego. Mówi ona o surowszych karach dla pijanych kierowców. Nie będzie żadnej taryfy ulgowej.
Szczególnie dotyczą kierowców powodujących wypadki drogowe w stanie nietrzeźwości. Jak zmiany te również dotkną kierowców recydywistów, którzy za jazdę po, na podwójnym gazie powtórnie lub w czasie trwającego zakazu kierowania pojazdami mogą się liczyć z karą od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności.
Dla porównania, dotychczas kara dla pijanych kierowców recydywistów wynosiła maksymalnie dwa lata więzienia. Oprócz tego pijany kierowca, który spowoduje wypadek, może na zawsze pożegnać się z prawem jazdy. Taki sam los czeka również kierowców, którzy uciekną z miejsca zdarzenia lub będą prowadzić pojazd pod wpływem środków odurzających. Czy nowe przepisy ułatwią pracę funkcjonariuszom?
Nie sądzę, aby ułatwiły te zmiany nam pracę. Uważam, że niewątpliwie będą miały wpływ, przynajmniej mamy taką nadzieję, że będą miały wpływ na ograniczenie ilości osób kierujących pojazdami w stanie nietrzeźwości, jak również w znaczny sposób ograniczy się ilość zdarzeń, szczególnie wypadków drogowych z udziałem tych osób, co będzie miało przełożenie na bezpieczeństwo w ruchu drogowym, zmniejszenie ilości zdarzeń, zmniejszenie ilości osób zabitych, jak również zmniejszenie ilości osób rannych.
Tylko w tym roku z udziałem pijanych kierowców doszło do czterdziestu trzech wypadków drogowych, w których dwie osoby zginęły, a czterdzieści dziewięć zostało rannych.